Szufla! Ja się nazywam Buba i witam was w kolejnym odcinku moich poświęconych przygód, bo mamy święta, co nie? W tym odcinku, moi drodzy, naprawdę odpalamy motor. <laughs> Ale gdybym powiedział, że poszło bez problemów, to bym skłamał. Więc oglądajcie i czołóweczka.
Stachu?
Nie, nie wie. Dlaczego?
Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd!
Ale urwał! Wtedy śmiech też na sali.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Witajcie kochani, mamy nowy dzień, mamy nowy kolektor, mamy nowe cewki, mamy nowe świece, nowe paliwo i mamy starego Piotrka. Jedziemy go właśnie znowu odebrać z pociągu i będziemy robić kolejną próbę odpalenia M sto trzynaście. Trzymajcie za nas kciuki, jak to co po niektórzy youtuberzy mówią, na pewno będzie dobrze chyba. No i czas pokaże, co to będzie. Jedziemy chłopa zgarnąć. Bum. Dobra, jest, mamy. Cześć.
Siema.
Tym razem jeszcze piękniejszy.
Tak.
Boże drogi.
Podróż coraz gorsza jest dla ciebie.
O, bo już nie takie podniecające to jest jak ostatnio.
No.
Teraz już wiesz, jakie piekło cię czeka. Więc non stop idziemy do piekła. Masz kawusie i jedziemy.
Dzięki.
Dojechali. O, teraz jest git. Ale uczesany. Ja pierdolę. Ta brama nie może się wolniej otwierać, stary, nie?
Nie.
Ona jak k***a buduje napięcie.
Ja już się boję, co ty tam masz. Uczy, zamiecione.
No. Nie.
Nie, no nie wierzę.
No więc tak, moi kochani, mamy kolejny dzień. Yy, teraz jest w ogóle zajebiście będzie skomplikowana akcja, bo już jest u nas Piotrek, z którym jest yy, odcinek nagrywany yy, i będziemy znowu odpalać motor, ale teraz jeszcze jesteśmy w temacie skrzyni. No i właśnie już nie jesteśmy w temacie skrzyni, więc to taka wstawka montażowa tylko. Dobra, ogólnie rzecz biorąc jesteśmy na tym etapie, jak widać, nie ma motoru, motor stoi tutaj, ale dzięki temu łatwiej będzie nam wprowadzić te wszystkie poprawki, które zabrakło y, ostatnio. Z rzeczy y, typu nie wyciągamy wniosków, to znowu mamy stary, legendarny skład. Y, możecie panowie podejść do światła? Jest z nami niezłomny Przemo, jest z nami operujący operator Ka- Kamilek, jest z nami Piotruś w gorącej wodzie kąpany, jest y, Buba po prostu kąpany. Ale też nie codziennie, więc yy, non stop, lecimy z tematem, szykujemy motor, wsadzamy go do budy i na pewno chyba odpali. A w międzyczasie jeszcze taka anegdotka jest dla was, nie wiem w jakiej kolejności ukażą się te filmy, ale przyjeżdża do nas Błażej z Odessa C N C i będzie odcinek o zawieszeniu, więc jest kurwa jak zwykle, Jan zda bez trzymanki, na pewno będzie dobrze chyba i nie chce mi się więcej gadać, więc niech obraz mówi za siebie.
Dobra, zasadniczo tak. Yy, Peter już kurwa jak rakieta w przylądku Canaveral stoi w doku startowym i zaraz się zesra, a my go blokujemy, bo po prostu musimy coś powiedzieć. Zasadniczo Pi- Piotruś kupił mi świecę, bo powiedział
Nie, tak nie będzie, kolego, że na takiej szrocie nie będziemy zapierdalać.
i po prostu kupił szesnaście świec i dzięki Piotruś, a teraz masz. <laughs> Drodzy Państwo, wymiana świec. Takie delikatne porównanie. Czemu mogło nie działać?
Roll right now, bounce like that. Roll right now, bounce like that. Roll right now, bounce like that. Roll right now, bounce like that.
Ale ożygany.
Co? A plak?
O Chryste.
Plak czyścił, widzę go.
Plug and play.
Right now, bounce like that. Roll right now.
To jest gumolit pozdzieran. I co teraz k***a będzie?
Bo generalnie...
Kurwa, chujowo.
Jeszcze wyżej?
No nie wiem, chyba tak.
Tak.
Jeszcze wyżej musisz.
Shout out to Soul Dad Brother. It's good music. Good loud.
Tu jest miejsce, dobra, no wpytę kurwa jest. Idziemy?
No.
A B nie.
Jak daleko jeszcze?
Dobra, musimy pierw i tak ten...
O.
Sanki?
Sanki wrzucić, no.
Dobra.
No do ciebie, no.
Trzymaj.
Przychodzi, jak tam przyjacielu wchodzi?
Ja mam tu taki problem, że kurwa nie otworzę.
Tu tak średnio. Masz coś do łapania?
Co to znaczy coś do łapania? Siatka?
Dwa, trzy zwoje chociaż. Może dajmy panu... Dobra, to nie siądzie.
Na początku szło dobrze. Nie brzmi to jak coś, co by chcie, chciało wkręcić.
Tutaj ja to popuszczę trochę. To.
Kurwa, i znowu się zerwie gwint i będziemy w p***dzie.
Mhm.
To jest to, co naprawiałem, kurwa. To samo się stało tu i czemu to się stało znowu?
No bo wydaje mi się, że wózek jest yy, z, po strzale czy po czymś, on się ściągnął, bo mi brakuje tu pół centymetra, nie?
Ja pierdolę, żeby cztery śruby wkręcić, kurwa, dwa lata roboty. Jebane gówno, kurwa. Fajnie, fajnie. Chłopaki tutaj wyjeżdżają z tym dźwigiem, a ja powiem, co jest grane. No dobra, znowu voice over z tego powodu, że tutaj opowiadam o innym odcinku, a nie mam sceny, która by to łączyła, więc generalnie chodzi o to, że włożyliśmy silnik z trudami, w sensie silnik wszedł gładko, ale sanki, które miały go trzymać, nie weszły, bo tam zerwaliśmy gwinty, ale to będzie w następnym odcinku. Niemniej jednak tutaj jeszcze Peter powalczył trochę z y, kolektorem ssącym i dalej już film wraca chyba na dobre tory, więc już, już mam nadzieję, że bez voice-overów, więc non-stop.
I'm telling you, all I know, are you hearing me? It's coming through what I play uncontrollably. I'm asking you to listen.
Dobra, bo z pojebanych rzeczy to właśnie się pożegnaliśmy w jednym filmie, to teraz w drugim. Yy, równolegle właśnie robiliśmy tak, że tutaj został zamontowany zawias z rzeczami od Błażejka, a Piotruś w międzyczasie zrobił nam tutaj wszystko z silnikiem i gdyby nie to, że nie mamy przykręconej skrzyni, znaczy w sensie kon- yy, konwertera do zamachu, to może i byśmy nawet podjęli jakieś marne próby odpalenia tego, ale żeby się nie zajeżdżać, to po prostu kończymy na dzisiaj i widzimy się jutro. Non-stop! Ach, kolejny dzień, kolejne szanse. Wczoraj skończyliśmy <clears throat> na etapie, gdy mamy już zamontowane zawieszenie. Nie wiem, jak to się ma do tego filmu, który teraz powstaje, ale ogólnie rzecz biorąc przed nami odpalanie motorów, więc y, Peter kończy ostatnie rzeczy tam robić, a ja w tym momencie muszę dokręcić y, koło zamachowe do adaptera, yy, konwertera. No więc tak, ja wchodzę pod spód i będzie non-stop. Dobra, chyba nigdy nie byłem tak sexy jak dzisiaj, czyli moje super ogrodniczki, koszulka z krótkim rękawem, gumowe czarne rękawiczki i czapka z daszkiem do tyłu i możemy wjeżdżać pod samochód, żeby kur... ograniczyć konwerter. Zadanie czeka nas niezbyt przyjemne, bo... znaczy, kur... może i przyjemne, ale nie najprostsze, gdyż... pozwolicie państwo, że tu dojadę na miejsce. O! Generalnie, moi drodzy, tutaj mamy zamach. I dostęp do niego jest prze, przezajebisty. Więc no, no co wam powiem. No jakoś, jakoś trzeba sobie poradzić. Bierzemy śrubki, będziemy wkręcać paluszkami. Non stop.
Skręcone wszystko. Dobra, byku, i jak tam? Jaki etap?
Makaronik.
Ale bliżej, dalej?
Odpalamy.
No jest sztos. Dobra. Peter tam modzi wiązkę, a my dolejemy trochę oranżady. Super jest ten lejek. Muszę go do dupy wsadzić. Mam nadzieję, że ta burza tak jak szybko się pojawi, tak szybko spierdoli. Paliwo dolane albo rozlane, jak kto woli, a za oknem kurwa huragan Katrina. Teraz oczywiście z racji tego, że zaczęła się burza, to jest najlepszy moment na wyciąganie akumulatora z Golfa, ponieważ poprzedni nam wybuchł i zrobił krzywdę w klatkę. Tak, o to chodzi generalnie. Dancing in the rain, kurwa. Ja pierdolę. I to przewidziałem, że jak pójdę odkręcać ten akumulator, to inaczej to przewidziałem, bo przewidziałem, że jak pójdę odkręcać akumulator, to będzie padać, a jak przestanę, to przestanie padać. I właśnie przestało padać. Tylko że akurat takim fuksem, że zanim yy, zdążyłem. Uff. Bum, stop no akcji. Może tym razem nie wysadzimy akumulatora. Ja mnie łeb boli.
Dobra.
Dobra, zasadniczo jesteśmy prawie gotowi, robimy ostatnie testy, yy, ale nagrywamy wszystko na wypadek, jakby się coś miało wydarzyć. Piotruś teraz zakręci rozrusznikiem i zobaczymy, czy nic się nie zatrze i nie rozje, więc poka. Okej. Ale coś tak...
Ciężko chodzi, bo ma skrzynię już zapiętą, nie?
Hmm? No dobra, to co?
Kompu- laptop.
Idziemy po lap laptopa. Czekaj, obserwujemy, czy nic nie cieknie.
I najważniejsze. Ciśnienie oleju.
Drodzy Państwo, to jakby... No co wam powiemy, no? Poprawiliśmy rzeczy, mamy nowe cewki, nowe świece, inne aku i próbujemy.
Ja bym się odsunął na twoje miejsce.
A gdzie?
No bo tam będą ognie szły, jak odpali.
No to gdzie ja mam stać? Tu?
Najlepiej jak najdalej.
No dobra, to ja operuję kamerą i patrzę, czy się nagrywa. To było dziwne, bo od razu poszły ognie.
Poszły?
No. Co się dzieje?
Ciśnienie oleju. No. Ciśnienie się zbudowało.
Oleju?
O tak.
Dobra, panie. Odkryć to bieda.
Dobra, podejście numer dwa. No jak to mówią, na pewno będzie dobrze chyba. Chociaż prawdę powiedziawszy, trochę sam w to nie wierzę, no ale zobaczymy. Na razie poza kamerą, z rzeczy, które się nagrały, to pierdolą mnie prąd ze świecy, więc jestem trochę bardziej naładowany energią, przynajmniej potencjalną, może trochę kinetyczną, gorzej z życiową. Ale może zaraz ryk V osiem odpalanego bez kolektorów sprawi, że wróci we mnie życie, więc non stop. A jak nie odpali w ten sposób, to mam jeszcze alternatywę.
Yy.
Zostawmy to na koniec. T T. T T T.
Robimy test wtryskiwaczy.
I co będziemy robić, żeby on robił?
No ma cyknąć.
No to trzymam jedynkę jak coś.
Czekaj.
No cyka. Nic nie czuję.
No ale słychać.
Ale udaję, że się znam.
Łuka buga! On pyrknął.
No wiem, bo to, bo to czary. Ja nie wierzę w naukę. <laughs> Tylko w czary i zabobony.
Nie.
Kurwa, twoja mać była, po mojem chodził, moje bycią. To mu dał.
Akurat.
Takie.
O, ale wali paliwem.
Eee, stój. Leje się w chuj paliwo skądś. Update sytuacyjny jest taki, że mamy do wykręcenia y, listwę paliwową i do wymiany wtryski. Całe szczęście, Peter, że nie zrobiliśmy tak, że wzięliśmy te moje wtryski i nie zagraliśmy nimi picipolo do świetlika.
A wiesz gdzie one są?
Wiem.
No to git.
No, w piachu.
O! No to lepiej działa niż te.
Wiem, wiem. Trochę piachu i wiesz. No od tego się wzięło dotarcie, nie?
No.
Nic nie czuję. Dobra. Próba numer trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć. Akcja.
A few moments later.
Prawdopodobnie przed chwilą było a few moments later i w tym momencie jesteśmy te parę godzin dalej i przyjechała pomoc dla powodzian, czyli pa, pan Bartek.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Cześć.
I co przywniesłeś?
Laptop.
I lampku.
Tak.
Tak jest. Będziemy patrzeć?
Tak.
Dobra, możesz mnie tym zaszczelić?
Tak.
<laughs> Dobrze, no to non-stop podłączamy. O, jak pięknie na żółto jest wszystko.
Ogólnie mamy tu laptopa już z tym.
Spoko, preferuję na swoim. No tak. Według M kręciliśmy się w tym momencie do pięciu tysięcy trzystu dziewiętnastu obrotów. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak macie masę podłączoną od tego?
To jest czujnik temperatury y, pali- oleju i czujnik temperatury tego.
Okej, dobra, czyli trzysta trzydzieści zgaduję, to są jakieś tam.
Nie?
Zatem poprawiliśmy sobie, jak jest, jak się dekodują zęby.
No.
I teraz jest w, relatywnie w porządku.
A jest też relatywnie duża szansa na zapalenie tego?
No zobaczymy, jak...
Okej, to ja spieram.
No i dobra, zakręci.
Może być niefajnie. W sensie fajnie, tylko...
Mamy jedenaście milisekund paliwa, co brzmi jak absurdalnie dużo na odpalenie. Z której tabeli to bierzemy? O, bo to wygląda, jakby to z drugiej tabeli brało. To mamy blending tabeli. Czyli bierze sto procent drugiej tabeli, a my chcemy zero procent drugiej tabeli. Tak, teraz odpali, no bo teraz nagle nam się zrobiły trzy milisekundy na paliwie, a nie jeden, no.
To se mogliśmy k***a kręcić, nie?
No wtedy odpaliło, ale chuj wie co się stało.
Ale bogaty właściciel to paliwo funduje, no.
O, czyli co, panowie? Próba generalna?
Spróbujemy, znaczy no, pokręcimy wartościami i...
Woo! Dobra, to ja spierdalam.
O pierdolę,
Dołożyłem mocniejszego pulldowna, bo mieliśmy na pulldownie cztery K siedem, jest teraz na jeden kilo, czyli jest jakby mocniej do, do masy, więc mniej szumu.
Wie. O czym ty, Jacek, mówisz, kurwa, do mnie? No ja.
O, jak zobaczył tam cztery tysiące obrotów, to wiesz, od razu poszło tam.
Prażone świece.
Moje... Je...
Zrób mi tutaj tysiąc koni bez zakucia.
Tak.
<laughs> Dobra. <laughs> Okej, już.
<laughs> Już jest. <laughs>
Dobra, dawaj, kręć. Dawaj, kręć.
Ale j***o, nie?
Tak ładnie, nie?
Tak równo.
No.
Twelve seconds later.
I tu uszy by mi popaliło.
Powieszał deskę.
Ogólnie dla bezpieczeństwa postanowiłem trzymać skrzynię, żeby nie jebła. Chłopaki mnie namówili. Myślę, że to dobry pomysł. Trochę boli, ale jak to mówią, sukces zawsze jest obkupiony cierpieniem. Nie, Piotruś, nie śpiesz się.
Dobra.
Jest mi względnie wygodnie.
Przez względnie rozumiem, k***a, totalnie ni ch... nie. To jest tak zwana pozycja na srającego psa. I ja też zaraz się zesram.
Spróbuj.
O, lepiej. Ale mam teraz lekkie plecy.
Zobacz, czy to tak może być.
Highway to hell.
Tutaj jest y, ten. Mocowanie oryginalne.
Pięknie. Dobrze, super.
I chyba się nie...
Ja myślę, że tak będzie lepiej niż na moich plecach.
Zobacz tylko pozycję silnika, nie?
Bo dodajesz gazu, otwiera się, a ma niedostatecznie dużo paliwa. Także teraz w takiej sytuacji idziemy sobie do wzbogaceń.
Jak szybko się wzbogacić? <laughs> Odkrył jeden prosty krok.
<laughs> Klik!
Delta T P S threshold to jest do dupy strasznie, bo masz, że przy dwuprocentowej zmianie położenia przepustnicy już robi wzbogacenie.
Co to jest?
To znaczy jest zbyt wrażliwy na to.
Mhm. Czyli, że przyszarpuje przy dodawaniu gazu, nie?
Nie, niekoniecznie, ale po prostu go przelewa zbyt, znaczy wzbogacenie kompensuje ci to, co się dzieje w, jakby z mieszanką w momencie, kiedy nagle dodajesz sobie gazu.
Mhm.
dwa procent różnicy to jest prawie żadna różnica.
Okej.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
O pierdolę. Ja pierdolę. To się nazywa odpalenie, a nie takie kurwa. Sranie po plakach, po krzakach. Dobra. To teraz powiem coś, czego się kur... nigdy nie mówi. Ostatnie odpalenie.
Poczekaj, niech się tam załaduje emu.
Epic Start
To jest, to jest taki live jazz.
E, Kazu! Mm, ile jest?
O! Zassało. Czekaj, o, poczekaj, bo użyj danych klienta.
It's the motherfucking D O double G.
Leżałam na łóżku i słyszałam trzask.
Przepis na te przy drugiej stronie.
Stoicki spokój na twarzy Bartka Castelliego. Tak, tak, wypierdala właśnie jak pierdolona bomba atomowa. A o co chodzi?
Znieczulica zawodowa.
Kurwa, to, to na tym człowieku, żeby zrobić wrażenie, to nie wiem, chyba trzeba k***a, backflipa ze świeczką w dupie zrobić, żeby kurwa powiedział, o, ciekawe. Anyway, <laughs> how is your sex life? <laughs> Dobra, to wie pan co? Ja już dziękuję za atrakcję, mi wystarczy, mi już wykorbiło kur... w głowie. Bogu dzięki nie w komorze silnikowej, ale o, fajnie ciepło. Nie mamy tutaj jeszcze wody, nie mamy tutaj jeszcze wielu innych kwestii, ale to przyjdzie z czasem. Na ten moment z Państwem się żegnamy. Taki będzie tutaj y, zakończenie w stylu telewizji śniadaniowej. Y, Państwu dziękujemy. Y, jeżeli film się podobał, to zostawcie y, komentarze o treści pomagam. Było tak głupie, że to wytnę. Nieważne, kończymy ten film.
Do brzegu.
Do brzegu. Drodzy Państwo, na karcie zostało osiem minut albo i mniej, więc żegnamy się z Państwem. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach Porąbanych Przygód, przyjaciele. Rest in Streams!